Co masz, Hela? Piżamę?
Nie nagrywaj, ja bez makijażu jestem.
To co? Czy to coś zmienia?
O ty!
Siema, siema. Idziemy na Sylwestra sobie. Iwanek za nami jedzie z naszą nową niespodzianką dla was. Zobaczycie w tym vlogu, co się będzie działo dzisiejszej nocy.
Uhu. A ja jestem jednorożcem czy tym, no?
Koniem, hipopotamem, nie wiem. Co. Wygląda jak hipopotam, ale z rogiem to chyba jednorożec. Ja tam nie wiem. Tak, jedziemy w lewo. Siema, siema, z tej strony Mariva, witamy was już na dzisiejszym Sylwestrze. Żegnamy rok 2019, który był dla nas szczególnym rokiem i przyjemnym.
Jaki? Super był.
A 2020 zaczyna się i myślę, że skończy też jeszcze lepiej.
I troszeczkę inaczej, bo do zespołu dzisiaj dołącza nowa osoba. Dołącza do nas Krzysiek, który gra na saksofonie i pewnie na tym vlogu dzisiaj go zobaczycie.
Zobaczycie jego umiejętności na pewno, także wszystkie pary, które chcą, żeby u nich też Krzysiek zagrał na saksofonie, proszone są o kontakt z nami.
Hello?
Na pewno nie pożałujecie. Zapraszamy was dzisiaj na Sylwestra, na sylwestrową noc. Witamy rok 2020 i życzymy wszystkim młodym parom, którym będziemy grali wesela w tym roku, wszystkiego dobrego i szczęśliwych przygotowań.
U nas nie ma Natalii Oreiro, ale jest Helena, także polecamy.
A co tutaj się dzieje?
Coca-Colę pijemy. Czystą. Czystą i Coca-Colę.
Czystą Coca-Colę. Krzysiu, a ty co pijesz?
Czystą i Coca-Colę.
Ja biorę krople, dzisiaj nie mogę pić i kieruję samochodem. Za 3 dni, ale kieruję.
Oj, coś się popsuło, Hela.
Co się popsuło?
Co? No właśnie kopułę.
Broka tu klepuje. A co my tutaj mamy? Proszę bardzo.
Moi drodzy, witam was tutaj na tym Sylwestrze. Mareczku? Pani... Kochani, przed państwem zespół Mariva. Znamy słowa Opola i trochę z Pomorza, bo ja z Pomorza. W składzie Marek, Hela, Krzysiek i Iwan. Moi drodzy, będzie to... Długa noc, długa noc, długa noc.
Tak blisko się błyska, to jakby twe serce przeszył prąd. Mam tego dość, za długo byłem całkiem sam. A może ta iskra wzbudziła dziś płomień w sercu mym. Znów chcę cię mieć, niech nocy żar rozpali nas. Będzie długa noc, więc zagrajmy wabank. Będzie długa noc, nikt nie pójdzie dziś spać, chcę cię mieć tuż obok przy sobie.
Ciągle cel, czy chcesz, czy nie. Będzie długa noc, ty i ja, więcej nic.
Będzie długa noc.
Pocałunek na bis chcę cię mieć.
Padam, pam, pam, pam.
Piszę list, na niebie jasno, blady świt, już gwiazdy gasną. Cicho tu i słyszę tylko bicie twego serca. Piszę list, jak twoje ręce, uwierz mi, napiszę więcej. Kiedy znów do ciebie wrócą wszystkie moje myśli. Raz, dwa i trzy, jak się masz? Kochanie, jak się masz?
O,
Powiedz mi, kiedy znowu cię zobaczę. O, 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 jak się masz? Kochanie, jak się masz?
o.
Powiedz mi, co zostało z naszych marzeń. O, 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 jak się masz? Kochanie, jak się masz? Życzę ci, abyśmy byli razem już. Wiesz, kochanie, że bardzo mnie to kręci. Razem do białego rana, ajajaj, chcę pić z tobą szampana, ajajaj, patrzeć w twoje oczy, ajajaj, już nic nas nie zaskoczy, ajajaj, do białego rana, ajajaj, chcę pić z tobą szampana, ajajaj, patrzeć w twoje oczy, ajajaj, już nic nas nie zaskoczy, ajajaj.
Moi kochani, łapiemy oddech. Na sali jest strasznie gorąco, jest taka gorąca atmosfera dzisiaj, że po prostu szok, szok.
Ze 30 stopni.
Ze 30 stopni.
W cieniu.
Już nie daliśmy rady wsiedzieć tam. Graliśmy blok chyba coś około 50 minut. I powiem szczerze, kurde, jest ostro, jest ostro, dobrze jest.
Ja już mam loczki, nie wiem, czy widać.
Tak. Iwanek ma loczek, nasz loczek.
Mi się nie
Jedziesz.
Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać.
Nie mówiłem? Spać, spać, spać.
Jak do tego doszło, nie wiem.
Ja nie wiem.
Miłość o sobie dała znać.
Dała znać.
Co poradzić mogę na to,
Co poradzić?
że miłość przyszła właśnie dziś.
Dziś, dziś, dziś.
Że w sercu mym jest lato.
Lato, lato.
A w moich myślach jesteś ty. Przez twe oczy, twe oczy zielone.
Co?
Oszalałem.
Aha.
Gwiazdy chyba tym oczom oddały cały blask. A ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. I kochani, w górę ręce!
Go, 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 go.
Mocniej! Aż do rana będziemy tańczyć już do rana. I razem, a teraz tańcz, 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 niech muzyka niesie nas. Chcę z tobą tańczyć znów, chcę z tobą tańczyć już, bo dziś już wiem, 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 że ta noc nie skończy się. Dziewczyno marzeń i snów, chcę z tobą tańczyć już. Jest pisana, ta dziewczyna jest szalona, lecz góralki dobra żona tańczy dla niej komu siana. Od wieczora aż do rana chodzę za nią jak szalony. Szukaj chłopie takiej żony. Hej, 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 pod Tatrami szukaj jej.